Hejka moi drodzy, z tej strony Angela i witam was bardzo serdecznie w kolejnej aplikacji mobilnej, w gierce, którą mi proponował Mati. Jest to gierka pod tytułem Last Day on Earth. No, tłumacząc, ostatni dzień na Ziemi. Także jest to survival z tego, co czytałam z opisu i w sumie więcej to nie wiem. No i co, no zaczynamy tutaj, widzę, że tutaj wybieramy sobie, tworzymy naszą postać. No to zróbmy to tak. Zapisujemy i wchodzimy do gierki. Gdzie my jesteśmy, nie wiem. Pokazuje nam strzałeczka, żebyśmy poszli do samochodu. Przeszukujemy coś, bierzemy wszystko. Zamykamy. I teraz co? O, mamy zombiaka. I co? Trzeba się z nim... O, trzeba się z nim pobić. Patrzcie to, jakie ciosy, kurcze. Aha, tutaj mamy itemki. Zakładamy i teraz będzie nice. Dobra, idziemy dalej. Tak jak strzałka pokazuje. O kurde! Jaki powalony. A, on ma ekwipunek tutaj. No czekać, a z tego nie wzięliśmy gościa. Chyba, że on już nie. Szukajmy. Jakieś liny czy coś? Dobra, tu mamy jeszcze. Aha, to. Mamy jakieś owoce. Można użyć. Aha, to nam tylko daje. Dobra. Umiejętności. No co to jest? Jakieś nagrody? Bierzemy, bierzemy. Jak oglądniemy 10 razy, to będziemy takie przedmioty. O matko, coś mnie bije. Czekajcie. O ty, coś mnie bił? Cwaniaku. Nie ma tak łatwo. Aha. O, możemy stworzyć. Patrzcie się, możemy motor stworzyć, tylko musimy uzbierać te rzeczy do niego potrzebne. Okej. Mamy skrzynkę. Uhuhu. Aha, tu możemy swoje rzeczy sobie. To jest nasz dom.
Dobra. Ej, to jest takie... Szczerze, to jest trochę podobna gra do Seven Days'ów. Tylko mobilna. Mi troszkę będzie przycinało jak coś. Coś to przepraszam za te ścinki, ale po prostu mój telefon ma już ponad 4 lata, także wybaczcie jak coś. Mamy level up. I czy możemy... Oho, możemy tutaj jakieś wybrać sobie, tak? Co my chcemy. Weźmy sobie expa. No jeśli mamy siekierkę, możemy zbierać oczywiście drewienko sobie. Zrobiliśmy zadanie. I teraz musimy to naprawić. Ktoś nam zepsuł, chyba jakiś zombiak. I co? Ścianę. Damy tak. Tak chciałam. Dobra. I tyle. A, dwa razy. Dobra, dwa razy trzeba. Jest. Mamy zbudować małego boksa. Stawimy go sobie tutaj. Uuu. Dobra. Oczywiście bierzemy wszystko. Tamtego na razie nie będziemy oglądać. Mamy kilof. Możemy skraftować. No i elegancko. Mamy mięso. Aha, użyłam to, ja nie chciałam. I lecimy. Mamy skraftować plecak teraz. I teraz chyba będziemy mieć, jak na to wygląda, więcej rzeczy by chyba będziemy mogli, prawda, wziąć. A to tak nie można. Musimy stąd wyjść. I to jest naprawdę przyjemna gierka. Zaczynam w nią. Zaczyna mnie ona wkręcać w siebie, naprawdę. Więc Mati, no powiem ci, że trafiłeś w moje gusta. Szczerze ci mówiąc. Tylko najgorsze jest to, że ja w tym telefonie <laughs> nie mam za dużo pamięci i nie wiem, jak ja to zrobię, żeby w nią grać cały czas. Dobra, i co? Crash site.
Jest. Idziemy tam. Naprawdę gierka jest przyjemna. I podoba mi się, że za darmo to naprawdę wielki plus. Przeszukujemy. Czekajcie, bo nas tutaj będzie bił zaraz. O, bierzemy wszystko. To można ubrać? Tam jest zombie, jak widzę, obok. Bierzemy wszystko. To co to za piesek? Dobra. Kurczę, nie mam już miejsca. Tutaj teraz mam. Ja bym chciała tego pieska. Mogę z nim jakoś, z tym pieskiem porozmawiać? Moje inwentory jest pełne. A tu jakoś... My to wyrzućmy. O, do toalety trzeba. <gasps> Nie gadaj, że tutaj jest takie coś. O kurcze. Weźmy tego pieska. Mamy pieska i mamy z nim wrócić do domu. Go home. Musimy zainstalować To jest takie duże? O matko. Dobra, dajmy to tutaj może tak w ten sposób, albo tutaj, tutaj, nie, to, nie, tutaj. Dobra, tak postawmy. I tak, brakuje mi tego wszystkiego. Ohohoho, dobra, no to gdzieś postawmy w domku chyba, nie? Nie wiem, w którą stronę coś mam postawić, nie wiem, w tą? No, spróbujmy tak. Co mam to tutaj dać? Dobra. Moi drodzy, ja na dzisiaj będę kończyć tej gierki. Naprawdę mi się podoba ta gierka i nie wiem, czy w nią po prostu nie będę sobie grać. Więc może umówmy się tak, jeśli chcecie, żebym na przykład serię jakąś zrobiła z tej giereczki, to naprawdę jest przyjemna, podoba mi się, to po prostu mi to napiszcie w komentarzu. Ja się jeszcze dopytam tam na społeczności i tak dalej.
No i tyle, no. Jak będziecie zostawiać łapki w górę też, to też będzie mi miło i tyle, no. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie. Mati, dziękuję Ci bardzo za polecenie tej giereczki, żebym ją zagrała, bo naprawdę, naprawdę trafiłeś. No i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. No i cześć.